Witajcie! Dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak na szybko można zrobić ozdobę świątecznego stołu, a, takiego króliczka, albo dla dzieci niespodziankę w poszukiwaniu właśnie a, jajeczek, które przynosi króliczek czy zajączek. Potrzebujemy do tego mm, kwadratowej szmatki. Może to być ręczniczek, może to być jak na stole serwetka. Ważne, żeby to był kwadrat. Następnie zwijamy sobie tutaj z dwóch stron. Wykonanie tego króliczka jest bardzo proste, dużo też zależy od e, fantazji. Mamy już tutaj złożone. I następnie składamy tak, żeby uszka były na pół. Trzymamy tu i wkładamy sobie, już widać, króliczek nam tu powstaje. Żeby ładnie wyglądał, możemy go albo gumeczką zawiązać, a potem, żeby było łatwiej, to wiążemy go tu gumeczką. Następnie będziemy go sobie formować. Tutaj mamy gumeczkę. No wiadomo, króliczek, żeby był taki bardziej elegancki, możemy mu zawiązać wstążeczkę. Tak. Mamy tutaj wstążeczkę. Oczywiście króliczkowi potrzeba oczka. Jak oczka zrobić? Albo możemy dać gotowe, tak jak możemy zobaczyć u tego króliczka, albo możemy sobie wyciąć, czy to z papieru, czy też właśnie z kawałka filcu, czy też pianki. I tutaj wycinamy sobie kółeczka z małego kawałka. Możemy zrobić to w ten sposób, prawda? Wycinamy, składając na pół od razu dwa kółeczka. Do tego od razu, żeby zaznaczyć, robimy sobie czarnym czy niebieskim flamastrem Kropeczki, jako nasze źrenice takie. I teraz, jeżeli robimy na chwilę takie, że wykorzystujemy tak jak tutaj ściereczkę czy ręczniczek, możemy po prostu przyłożyć w ten sposób, będzie się nam trzymało. Jeżeli natomiast chcemy, żeby był bardziej, było bardziej stabilnie, możemy użyć kleju. Do tego nosek, nosek w podobny sposób, maleńką część i robimy króliczkowi nosek, przykładając tutaj, jak widać. Uszka też w zależności mogą być mniejsze, mogą być większe. I teraz możemy jeszcze zrobić niespodziankę dla dzieci poprzez ukrycie właśnie tutaj z tyłu małych jajeczek. Czy też, o, można je tu sobie wsadzić i proszę, w ten sposób można ukryć jajeczka. Takie króliczki można porozkładać po domu, e, będą wówczas wspaniałą okazją do zabawy rodzinnej w poszukiwaniu właśnie e, wielkanocnych króliczków. E, można też, tak jak mówiłam, wykonać to z serwetki. W ten sam sposób będzie to ozdoba świątecznego stołu. No a jeszcze ogonek. Ogonek albo mamy gotowego pomponika, albo możemy sobie zrobić i na tej samej zasadzie. Albo go sobie tutaj doczepiamy w ten sposób, że przykładając, albo też mocujemy na kleju czy na taśmie dwustronnej. Mam nadzieję, że będzie to dla Was chwila przyjemnej zabawy, samego wykonania, jak również potem z poszukiwania. Zdrowych, wesołych świąt dla Was wszystkich życzy Beskidlandia.